W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w piątek uczniowie pod kierunkiem Marcina Walkowiaka i Wiesława Łotysza, nauczycieli Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych, przygotowali uroczysty apel.
Połączyliśmy dwie rzeczy, rzeczywiście patos, który łączy się ze świętami narodowymi, z flagą, z hymnem, a z drugiej strony była oprawa muzyczna, którą przygotował pan Wiesław Łotysz i to będzie taki, myślę, ślad pamięciowy, który się wpisze w to święto.
Recytacja i śpiew uczniów zostały przez publiczność przyjęte bardzo dobrze. Wielu z nich miało czas na refleksję i pobudzenie wyobraźni, która pozwoliła na ukazanie trudnych czasów zarówno międzywojennych, jak i samej I wojny światowej.
Znakiem krzyża czwórkami szli ku białym koszmarom, by złoto wytrzeć diabelskim otchłaniom. A gdy w ciemnościach wstawał świt, w gorących głowach bunt się tlił, aby nie zabić wolności wyśnionej, w tryby maszyny wchodzili zło.